Na pewno nieraz na moim kanale słyszeliście, że stary problem, który tak naprawdę jest nie do końca rozwiązany, może dawać aktualne dolegliwości bólowe. Stąd różnego rodzaju operacje, problemy, cięcia, traumy i tak dalej mogą wpływać na nasze aktualne dolegliwości bólowe. I tak było w tym przypadku, tak było w przypadku Maćka, który trafił do mnie z bólem kompleksu barkowego i się okazało, że problem wcale nie jest tam, ale główną przyczyną jest właśnie operacja, która miała miejsce już jakiś czas temu, a tą operację poprzedził właśnie niespecjalnie fajny problem, który go spotkał kilkanaście lat temu. Stąd jak piszecie do mnie, że macie ból barku, co to może być, to zobaczcie, co to może być.
Jedno konkretne miejsce z przodu stawu ramiennego, przy wznosach, rotacja wewnętrzna, przywiedzenie, generalnie obciążanie też nie wchodzi w grę, czyli jakieś podciągania mocne, stania na rękach. To jest to, co jest problematyczne mocno i nie mogę na nim spać. Te, ta pozycja.
Okej, ale nie możesz, nie możesz spać w takiej pozycji, czy w ogóle nie możesz spać nawet w takiej pozycji?
Tak, tak. Nie, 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 mogę, nie mogę spać w tej rotacji wewnętrznej i wznosie, tak?
Okej.
Powiedzmy, tak jest ok, jako tako, tutaj jest słabo.
Mhm.
Od razu jest ukucie.
Dobra. Okej, i ten ból od kiedy, od kiedy go masz?
No, tak się nasila od miesiąca mniej więcej.
Miesiąca.
Miesiąc, może miesiąc, tydzień.
Czy był taki mniejszy i szło do góry wzrostowo?
Tak, tak, koło świąt powiedzmy coś tam się zaczęło dziać. Później y, trochę to zbagatelizowałem i było już naprawdę w pewnym momencie źle i teraz jest konstans.
A to był taki konkretny, jakby jakaś sytuacja, która gdzieś tam, nie wiem, zrobiłeś...
Nie, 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 nie było tak jakby jednego urazu, tylko to się tak nasilało powoli.
Nie, nie, nie było takiej sytuacji. Okej. I jeśli chodzi o tą rękę, jakieś złamania, skręcenia, coś się w ogóle działo?
Lekki problem w nadgarstku, ale to już to nie, to...
Ale, ale też taki, że on powoli tam gdzieś się nakręcał.
Tak, tak, też jakaś prze, przeciążeniowa sprawa też była.
Nie było też incydentu konkretnego. Okej. Czyli bark przeciążeniowo, nadgarstek przeciążeniowo.
Tak jest.
Dobra. Okej. Jakieś inne problemy? Odcinek szyjny, klatka piersiowa, lędźwiowy, coś się dzieje?
No, czasami, czasami jak człowiek pracuje czternaście godzin, to, to, to coś tam zaboli, ale nic, co chyba byłoby jakoś bardzo, bardzo warte wspomnienia.
Okej. Okej. Dobra. Poszukamy sobie, jak to będzie wyglądało. Jesteś w stanie teraz ten ból jakby no, nasilić jakimś konkretnym ruchem?
No, najbardziej tu.
Okej.
O, to jest od razu katastrofa. Szczególnie jak przypilnuję łopatki, żeby nie iść tutaj barkiem do góry.
Okej. Mhm. Czyli po prostu jak robisz jakby zmniejszasz tę przestrzeń, wpinasz te mięśnie w tej obszarze, to okej.
Tak, tutaj, tutaj, tutaj jest problem.
Dobra, czyli zakładamy, że może być jakiś problem.
No i wiadomo, nad głową też tu jest problem.
Mhm. Dobra, czyli na, napinanie mięśnia piersiowego, górnego aktonu ramiennego, bicepsa powoduje ten, ten ból u Ciebie, tak? Dobra, okej. Więc e, fajnie, bo mamy test kontrolny, czyli teoretycznie pacjent jest w stanie wygenerować dolegliwości bólowe jakimś ruchem, jest to dość istotne, tylko że później będziemy wykonywać terapię. Oczywiście wiemy też, jakie struktury biorą w tym udział, wiemy, co tam się może dziać, a później oczywiście pacjent będzie wykonywał a, ten ruch na przykład podczas, podczas terapii, po terapii będziemy mieli rzeczywiście już jakiś punkt odniesienia, bo oczywiście pacjent a, przychodzi i on chciałby, żeby te dolegliwości bólowe jego się zmniejszyły, tak? Więc Fajnie było, gdyby po terapii teoretycznie rzeczywiście ten ból był mniejszy, albo w ogóle nie było, więc do tego będziemy dążyć. Ale oczywiście musimy na początku zrobić dokładną diagnostykę, co tam się w ogóle wydarzyło. Dobra, wiesz co, ściągnij sobie koszulkę. E, dobra, mam problem z kompleksem barkowym, ból się pojawia przy zgięciu horyzontalnym.
No tutaj.
Tutaj, ok. Zdjęcie horyzontalne, rotacja wewnętrzna. Już ustaliliśmy na materiale Projekt Masaż, że problem dotyczy kilku struktur mięśniowych. Stań sobie wygodnie. Ustaliliśmy sobie, że problematyczne są następujące mięśnie. Górna część mięśnia piersiowego większego. Właśnie wykonamy sobie teścik, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście a tam jest problem, czy ten mięsień pracuje w sposób prawidłowy, czy nie i czy pojawia się ból podczas testowania. Stań prosto, rotacja wewnętrzna, będę ciągnął w tamtym kierunku, utrzymam taką pozycję i widzimy, że mięsień ten nie pracuje tak jak powinien, nie napina się, układ nerwowy nie chce go napiąć. Czy pojawił się ból podczas tego testu?
Tak.
Tak, dobra. Drugą jakby strukturą, którą testowaliśmy, był mięsień piersiowy mniejszy. Utrzymaj taką pozycję, nie pozwól mi. Ok. I też widzimy, że bardzo szybko pacjent odpuszcza tą rękę, nie jest w stanie zaangażować mięśnia piersiowego mniejszego. Czy ból się pojawił?
Mniejszy.
Mniejszy. I trzecią rzeczą był mięsień równoboczny, czyli mięsień, który przyciąga łopatkę do, łopatkę do kręgosłupa. Przyciągnij mocno tułów, rękę do tułowia, mocno. I tu jest sytuacja taka sama. Czy ból się pojawił?
Nie, teraz nie.
Nie. Dodatkowo mamy tkliwość podczas palpacji tego obszaru. Bardzo tkliwe jest właśnie ścięgno głowy, ścięgno mięśnia piersiowego większego oraz właśnie wszystkie tutaj obszary, wszystkie włókna mięśnia piersiowego większego plus gdzieś tam piersiowy mniejszy też. Od razu pacjent ucieka, jest to duże drażnienie dla niego dolegliwości bólowe. W skali zero do dziesięciu, jak to oceniasz?
Taka piątka, szóstka.
Piątka, szóstka. Dobra. Z racji tego, że tutaj nie było żadnego urazu, incydentu konkretnego, tylko ten ból się pojawił powoli, powoli podczas aktywności fizycznej, więc zakładamy, że problemu prawdopodobnie nie ma tutaj, tylko będzie gdzieś indziej. Gdzie indziej. Rozmawialiśmy sobie wcześniej, że było troszeczkę problemów związanych z szczęką operacji, co też widzimy właśnie w tym obszarze. Czasami jak rozmawialiśmy dzisiaj z Maćkiem, to też było widać, że on często ten obszar stymulował, więc to jest informacja dla nas, że warto zwrócić uwagę, czy przypadkiem jakiś wzorzec wyhamowania z obrębu, z, właśnie z okolicy głowy nie będzie nam wpływał na problemy właśnie tułowia, a nawet może obszarów niżej. Wykorzystamy do tego test kinezjologiczny, test lokalizacji terapeutycznej, który polega na tym, że pacjent delikatnie dotyka swoją ręką, między innymi obszaru, który był problematyczny. Jest to jakaś blizna, uraz, narząd trzewny i tak dalej. A my dalej sprawdzamy sobie, czy mięśnie, które testowaliśmy wcześniej, zaczynają pracować inaczej. Jak to wygląda? Wiemy, że problematyczny był tak. Górny akton mięśnia piersiowego większego, łokieć wyprostowany.
Dużo więcej się używam, nic się nie dzieje.
No trochę ból, ale na pewno, ale na pewno więcej siły było.
Ból trochę, tak? Na pewno inaczej. Ok. I teraz tak, sprawdzimy sobie jeszcze, czy mm, tak samo nam się poprawi dwa mięśnie, czyli mięśnie piersiowe mniejszy i równoboczne. Utrzymaj to delikatnie. Trzymaj tak pozycję, mocno. Pojawi się ból?
Minimalny.
Minimalny, ok. Czyli tak samo ma to wpływ w sytuacji mięśnia piersiowego mniejszego. Przyciągnij mocno ramię. I zdecydowanie mięśnia równoległobocznego. Wiemy, że obszar twarzy czaszki wpływa na wyhamowanie, ee, znaczy, że na pre... To, co będziecie mogli widzieć teraz, to jest w ogóle bardzo fajne podejście z neurologii stosowanej i tak naprawdę już sama terapia nie miałaby aż tak dużego znaczenia, bo jak wiemy, diagnostyka jest najważniejsza, natomiast to już jak to zrobicie, ma troszeczkę mniejsze, mniejsze znaczenie. Ja akurat tu wykorzystałem właśnie testy kinezjologiczne, metodę P D T R, o której mówiłem, możecie sobie zobaczyć materiał tutaj dla zajawki, natomiast musicie mi wybaczyć, że nie ma całej terapii, dlatego że no, zajęła ona sporo czasu, stąd bardziej skupmy się na tym, jak praca odsunięta od miejsca problemu może mieć fajne efekty, może przynieść fajne efekty i co tak naprawdę ona może dać naszym pacjentom, tak? To jest jakby kluczowe tutaj. Więc zobaczcie sobie, jak było wcześniej, no i jak było po całej terapii. I myślę, że to będzie najważniejsze, żeby prze- przekonać osoby, co tak naprawdę fizjoterapia może dać i co fizjoterapeuta potrafi. Okay. Usiądź sobie wygodnie i znowu pokombinuj sobie z tymi twoimi dolegliwościami bólowymi.
Może gdzieś tam jakiejś mocnej rotacji wewnętrznej. Na pewno dużo mniej.
Dużo mniej, tak?
Dużo mniej, tak.
Ok.
Gdzieś jeszcze powiedzmy w tych skrajnych zakresach ruchu jeszcze jest jakiś, tak, tak, tak.
Skrajnych w tym obszarze, tak? Dobra.
Tu jest z przodu jeszcze jakiś lekki problem.
Ok, myślę, że tak. A to, co jest istotne, wstań sobie na chwilkę. Dobra, czyli tak, ból pojawia się w mniejszej ilości ruchów, trudniej go wywołać, więc myślę, że idziemy w fajnym kierunku. Prawdopodobnie będzie trzeba uwzględnić jeszcze więcej obszarów, może nawet to nie jest na jedną wizytę terapeutyczną, ale sprawdźmy sobie, co nam udało się osiągnąć tutaj pod kątem tych testów mięśniowych. Zobaczymy sobie, czy w ogóle łopatka zaczęła też pracować normalnie, czy przypadkiem ją też nie będzie trzeba uwzględnić podczas terapii, bo może być tak, że to w miarę wystarczy, puścimy Maćka do domu i się okaże, że za dwa, trzy dni wszystko będzie w ogóle super, nie musimy nic powtarzać, on jest osobą aktywną, sprawną, więc wróci do prawidłowej edukacji, wzorców ruchowych i naprawdę efekt minie, bo my wyeliminowaliśmy jego prawdopodobnie jeden z głównych problemów, który był związany właśnie z operacją w tym obszarze. Dobra, rotacja zewnętrzna, piersiowy mniejszy, pamiętaj, ręka luźno, nie pozwól.
Mhm.
Jak teraz?
Okej.
Jest w porządku. No i równoboczne podejrzewam, że trzymaj. Nie pozwól. A też jest okej. Dobra. Fajnie. Więc poruszę sobie jeszcze w pozycji stojącej. Czy tam łatwo jesteś w stanie ten ból wywołać? Gorzej, trudniej?
No już to muszę naprawdę bardzo duże zakresy drapać się między łopatkami.
Bardziej w zasadzie. Okej. Dobra, czyli tak. Jak widzicie, efekt był naprawdę całkiem fajny. Na początku ból był spory, a później no, redukcja konkretna i ten ból trudny tak naprawdę do szukania. Zobaczcie sobie, jak wyglądało to, kiedy Maciek na początku szukał tego bólu. To był niewielki ruch i już się pojawia, a później kombinacja z ustawieniem ręki i on też się pojawia, ale był mniejszy i no, znalezienie go było dużo, dużo trudniejsze, więc progres był naprawdę fajny. Tak samo było w przypadku Kasi, która trafiła z problemem z kolanem. Film możecie zobaczyć tutaj. I tam też mieliśmy się spotkać drugi raz. Okazało się, że jest to kompletnie niepotrzebne i żadnych dolegliwości bólowych z kolanem związanych nie ma. Więc fajnie, mam nadzieję, że w tym przypadku będzie tak samo i u Maćka też to się wszystko znormalizuje. Te mięśnie, które kompensowały pracę tych, tych struktur, które były wyhamowane, osłabione, jakby to napięcie zejdzie i problem tak naprawdę rozwiąże się sam w przeciągu kilku dni. I tak bywa bardzo często, bo my jako terapeuci wprowadzamy pewien bodziec i później to układ nerwowy musi sam wszystko fajnie przerobić i poukładać to po swojemu. Bo pamiętajcie o tym, że my mamy duże możliwości regeneracyjne, ale z racji różnych problemów no nie zawsze wykorzystujemy swój potencjał. I tu powinno być super. Ale o tym się przekonamy w najbliższych dniach. Ile było?
No były na pewno większe, tak koło szóstki, szóstki, siódemki, teraz jest trzy, dwa, dwa.
Teraz? Trzy, czyli pięćdziesiąt procent terapii, no jak widzicie, to jest naprawdę coś, co rzeczywiście mogłoby się trzymać zawsze. Także fajnie. Okej, a stań sobie jeszcze tyłem. Sprawdzimy sobie, czy w ogóle cokolwiek zmieniło się pod kątem ustawienia łopatki, czy potrzeba na to trochę więcej czasu, a może uwzględnienia większej ilości struktur. Nie, jeśli chodzi o łopatkę, to widzimy, że tak. Dalej ona jest w rotacji wewnętrznej, ale trzymaj, nie pozwól. Równo boczny zaczął pracować normalnie, być może potrzebujemy troszeczkę więcej czasu, żeby tutaj się sytuacja unormowała. Okej, dobra. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że wyszedł całkiem rozsądny materiał z tego wszystkiego, bo mieliśmy tego naprawdę dużo, nie do końca wyszło to po naszej myśli, bo no problem jest trudny, tak? Kiedy zakładacie, że będziecie pracować z tym, a się okazuje, że jednak nie. Ale może jakoś sobie poradzimy z tym w przyszłości. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o tym, żeby swoje propozycje na filmy i e, komentarze zostawiać licznie pod filmem. Cieszę się bardzo, że w ogóle e, jakby tutaj nasza społeczność fajnie się buduje e, i rzeczywiście tych komentarzy, tych, tego zainteresowania w ogóle w terapii jest więcej. Dzięki za uwagę, dzięki za to, że jesteście, trzymajcie się, hej!